Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie samochód Ford Escape trzeciej generacji. W nagraniu przede wszystkim opowiemy o najważniejszych aspektach technicznych dotyczących tego auta. Będzie też sporo o cenie, wadach, zaletach, opiniach i ewentualnych usterkach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji, to pamiętaj o tym, aby obejrzeć ten film do samego końca. Dodatkowo fajnie będzie również, jeżeli klikniesz w polubienie pod filmem i zasubskrybujesz mój kanał, by pozostać na bieżąco z moimi filmami, które znajdziesz na tym kanale. A teraz przejdźmy już do szczegółów. Ford Escape trzeciej generacji to auto, które pierwszy raz zaprezentowane zostało w 2011 roku i które słynęło z bardzo odważnej stylistyki. Sam samochód produkowany był w latach 2012 do 2019 w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście na ten moment auto posiada swojego poprzednika w postaci Forda Escape drugiej generacji, jak i również swojego następcę w postaci Forda Escape czwartej generacji. To, co na pewno warto wiedzieć na temat trzeciej generacji, no to jest to lifting, który miał miejsce w 2015 roku. Wówczas podczas modyfikacji dokonano szeregu różnego rodzaju zmian. Dotyczyły one czy to zderzaka, reflektorów, jak i również atrapy chłodnicy. No i taka zmodyfikowana wersja była już dostępna w sprzedaży od 2016 roku, a zatem na pewno warto pamiętać o tym konkretnym fakcie. Jeżeli chodzi o sprawy techniczne, no to tutaj przede wszystkim warto wiedzieć o tym, że auto dostępne było w wersji pięciodrzwiowego SUV-a i można było zakupić je w wersji z napędem przednim lub na cztery koła. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, no to auto znajdziecie głównie w wersji z automatyczną skrzynią biegów. Natomiast co do samych silników, tutaj był pewien wybór. W przypadku silników benzynowych był to silnik 1.6 EcoBoost o mocy 178 koni mechanicznych z przyspieszeniem 9,8 sekund do setki. Dalej macie do wyboru silnik 2.5 Duratec o mocy 168 koni mechanicznych z przyspieszeniem 10,7 sekund do setki. No i zostaje jeszcze silnik 2.0 EcoBoost o mocy 240 koni mechanicznych i z przyspieszeniem 8,5 sekund do setki. Jeżeli chodzi o to, jaki silnik wybrać, no to tutaj myślę dość dobrymi opiniami cieszy się zwłaszcza silnik 2.0 EcoBoost. Jest to silnik, który zapewni przede wszystkim sporą dynamikę jazdy i sporo mocy przy jednocześnie przyzwoitym spalaniu, a zatem tym konkretnym silnikiem myślę, że warto się nieco bardziej zainteresować, zwłaszcza jeżeli planujecie ewentualny zakup Forda Escape trzeciej generacji. Kolejna kwestia, o której myślę również warto powiedzieć, no to bez wątpienia są to wymiary. Ford Escape trzeciej generacji ma około 452,4 cm długości, około 183,8 cm szerokości i około 170,2 cm wysokości. Wszystko to przy rozstawie osi rzędu 269 cm, i przy masie własnej rzędu od 1580 do 1707 kg. Tak to się zatem prezentuje w kwestii parametrów fizycznych, a my teraz przejdźmy może do ewentualnych zalet i wad. W kwestii zalet przede wszystkim warto powiedzieć tutaj o wspomnianym wcześniej dynamicznym silniku 2.0 EcoBoost. Do tego dochodzi spora przestronność wewnątrz auta, zarówno po stronie kierowcy, pasażerów, jak i także bagażnika. Do tego Ford Escape trzeciej generacji doceniany jest również za bardzo korzystny stosunek ceny do jakości, zwłaszcza na rynku aut używanych. No i co po niektórzy chwalą sobie również auto za jego jakość prowadzenia, zatem szereg bardzo ciekawych zalet znaleźć można w kontekście auta Ford Escape trzeciej generacji. A jeżeli chodzi o wady czy ewentualne usterki, no to tutaj przede wszystkim są pewne obiekcje dotyczące wersji wyposażenia, co po niektórzy zwracają także uwagę na plastiki wewnątrz auta. Wspomina się także o zdarzających się problemach z elektroniką, zwłaszcza z systemem start-stop. No i też na pewno przed ewentualnym zakupem warto jest zwrócić uwagę, czy system elektronicznego sterowania klapą bagażnika działa prawidłowo. Do tego też oczywiście warto przejechać się autem i zweryfikować stan techniczny poszczególnego egzemplarza, a zatem o tym wszystkim pamiętajcie przed ewentualnym zakupem. A skoro jesteśmy już przy zakupach, no to może powiedzmy sobie też kilka słów na temat sytuacji rynkowej Forda Escape trzeciej generacji. Na rynku aut używanych znajdziecie sporo ofert tego modelu auta. Nie powinno być zatem jakichś sporych problemów ze znalezieniem odpowiedniego egzemplarza dla siebie. Oczywiście ceny tutaj mogą się dość mocno różnić między sobą w zależności czy to od rocznika, wersji czy stanu. Natomiast taka przykładowa oferta, na którą ja na pewno zwróciłbym uwagę, no to byłby to Ford Escape trzeciej generacji z 2018 roku. Auto z przebiegiem około 100 tysięcy kilometrów, z silnikiem 2.0 EcoBoost o mocy 242 koni mechanicznych. Samochód bezwypadkowy z napędem na przednie koła i w cenie około 64 tysięcy złotych. Myślę, że na takie oferty na pewno zwróciłbym uwagę, jeżeli stan techniczny pojazdu byłby odpowiedni. No i pamiętajcie też, żeby zawsze przed zakupem właśnie zweryfikować sobie stan techniczny pojazdu, aby gdzieś tam nie zakupić jakiegoś bardziej wyeksploatowanego egzemplarza. A zatem podsumowując, Ford Escape trzeciej generacji to na pewno bardzo ciekawy kandydat na rynku aut używanych, jeżeli chodzi właśnie o SUV-y. Ja oczywiście jestem też ciekaw Twoich spostrzeżeń w tym temacie, koniecznie napisz w komentarzu, jakie są Twoje odczucia dotyczące tego auta. A tymczasem to wszystko, dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.